Dokładnie, kolego. Najlepsze buty robocze, a po robocie od razu na balet. Chcesz sobie odpiąć, ciągniesz za ten dzyndzelek do góry leciutko, odpinasz, ściągasz. Siekiera dziesięć kilo z pasa leci prosto na nogi i się odbija. Zobacz, z tym stalowym noskiem nie ma opcji, że coś ci się stanie. Kolega mi mówił, że te buty są nie do przebicia, ale nie kłamał, bo jak próbuję wbić gwóźdź, to nie idzie. A to dlatego, że jak wyciągniemy sobie wkładeczkę z tych butów, to tutaj mamy powłokę kewlarową. Nic jej nie jest w stanie przebić. W ogóle podeszwa jest zrobiona z mocnej mieszanki gumy T P U, a to oznacza, że nie da się jej zetrzeć. Kolega z Holandii mi powiedział, że teraz wszyscy pracodawcy kupują te buty swoim pracownikom. No i ciężko się dziwić, bo sam pierwszy raz takie widzę. Te butki to jest w ogóle nowość w Polsce. Jak chcecie je dostać, to kliknijcie sobie na moje zdjęcie profilowe i tam macie link do sklepu, z którego ja to kupiłem na promocji.